Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak sobie ustawić widżety na nowym iOS 14 na iPhone'ach. Żeby je ustawić, musicie mieć iPhone'a w lepszej wersji niż 6, czyli 6, 6S i aż do najnowszego modelu. Musicie najpierw wejść w ustawienia, później w ogólne uaktualnienia. I tu, no ja już zainstalowałem iOS 14, będziecie mieli do zainstalowania to oprogramowanie, które Wam się samo do zaktualizowania nie pokaże, przynajmniej mi się nie pokazało. I właśnie sobie je pobierzcie. I następnie przechodzimy do App Store. Ja już mam zaktualizowane. I pobieracie aplikację Widgetsmith, którą właśnie otwieram. Jest ona w lewym górnym rogu u mnie. Tutaj możecie sobie tworzyć albo małe, tak zwane widgety, średnie albo duże. Małe to są takie jak na przykład tutaj, w prawym górnym rogu jest takie zdjęcie. Średnie to tutaj i duże to tutaj. Zależy, jak chcecie sobie to wszystko tam poukładać. Też warto zwrócić uwagę na to, że jeśli zapisujecie sobie jakieś zdjęcie z internetu, to tam na przykład wpiszę czerwony. Czerwony. No i tutaj przytrzymujecie sobie palcem na środku i dodaj do zdjęć. Wtedy przechodzicie na aplikację Widgetsmith. No i na przykład tworzycie sobie taki mały widget. Klikacie to i tutaj sobie wybieracie, co chcecie. No to jest foto, więc klikacie foto, możecie też sobie coś napisać na tym widgecie. Ale wiadomo, jeśli chcecie coś napisać, to nie możecie napisać tego na zdjęciu, więc po prostu możecie wybrać jedną opcję. Ja sobie wybierałem same zdjęcia, więc wchodzimy sobie w zdjęcia. Tutaj jest select photo, no i choose photo i tam sobie wybierzecie to zdjęcie, na przykład tego czerwonego. Następnie, co robimy? Gdy już wybraliśmy sobie widgety, obojętnie z jakiego zdjęcia, pamiętajcie, że bez tej aplikacji nie zrobicie totalnie nic, musicie ją mieć. To na przykład wchodzicie sobie na pustą tapetę, no ja już takiej nie mam. No, na przykład teraz pod tymi aplikacjami jest takie puste miejsce.
W tym miejscu przytrzymujecie palcem, widzicie, co się pokazuje, takie minusiki i w prawym górnym rogu jest plus. Ten plus służy właśnie do dodawania widgetów. Chwila. No i tutaj sobie wchodzicie na dół, zjeżdżacie w Widget Smith, wchodzicie w aplikację i tutaj dodaj widget, taki jaki stworzyliście. Duży, średni lub mały. I uwaga, jeśli teraz dodacie widget, jak będziecie mieli jeden, to się doda ten, co zrobiliście. Ale jeśli będziecie ich mieli kilka, to się doda losowy. Więc teraz jak przytrzymujecie to palcem, to nic się nie dzieje, także musicie kliknąć ten przycisk na dole telefonu, o, żeby to się usunęło i musicie teraz przytrzymać palcem ten widget i tu macie edycję ekranu początkowego. Teraz robicie tak, przytrzymujecie i powinien Wam się, no mi akurat teraz się nie chce zrobić, ale powinien Wam się pokazać wybór tych właśnie widgetów. O, widget, teraz wchodzicie tu i macie, ale jak dodaliście mały widget, to będziecie mogli wybrać sobie tylko któryś z tych małych widgetów. Ewentualnie, że usuniecie i dodacie sobie średni lub duży widget. No i wtedy będziecie mogli sobie wybrać. Na przykład ja teraz wybieram mały numerem 4. No i mam taki. Jeszcze co nowego jest w iOS 14, to jest tłumacz. Tutaj macie. No i wracając do widgetów, to możecie sobie na przykład ustawiać tak jak ja, że kolorami i możecie na przykład sobie tego widgeta przesuwać, że no, chwila, edycja ekranu i możecie sobie go przesuwać nad, na przykład tak zrobić, no ale niestety nie można zrobić tak, na przykład ja tak próbowałem zrobić, ale się nie da, że macie na jednym ekranie zrobione dwa widgety, czyli tak jak ja teraz mam, i chcecie sobie na przykład zrobić, oddzielić, że żółty na przykład sobie dajecie pomiędzy pomarańczowy i żółty, nie da się. Te aplikacje się przesuwają i możecie tylko sobie tak zrobić, tak jak teraz mam, ewentualnie. I nie możecie oddzielić sobie tych pomarańczowych aplikacji od żółtych czy tam innych kolorów.
O czym jeszcze warto wspomnieć? Jeśli macie nowe ułożenie tych widgetów, w ogóle ułożenie aplikacji nowe, to wiadomo, że nie zawsze będziecie się odnajdywali, gdzie co jest. Także możecie sobie przejść na ostatnią stronę z waszymi aplikacjami, przesunąć palcem w prawo i tu macie wyszukiwarkę. Możecie sobie wpisać dowolny na przykład YouTube i macie YouTube'a. Wchodzicie i jest. No, także tak to właśnie wygląda. Chyba wszystko powiedziałem. Co jeszcze? Wiadomo, że jak macie na przykład tapetę na jednym ekranie, to nie możecie tej tapety dać na drugą stronę. I jeśli chcecie na przykład sobie napisać tekst na widżecie, to czym ten widżet będzie mniejszy, tym będzie mniej miejsca na tekst. Dlatego najlepiej sobie napisać jakiś krótki tekst, dlatego że wam się po prostu nie zmieści. Na przykład ja wam teraz pokażę. Dodaj widżet. Ja sobie tutaj teraz spróbuję tak zrobić. I chyba miałem pod tym. O. No i tam mam jakiś cytat z internetu przykładowy i mi się nie zmieścił, ponieważ jest za mało miejsca na widżecie, żeby ten cytat się właśnie zmieścił. No także musicie sobie jakoś zagospodarować to miejsce, jeśli chcecie, żeby wam się zmieścił ten. Możecie również na przykład sobie zrobić tak, że tutaj możecie sobie też ustawić takie widżety, ja tak to mówię, tak, z takimi całymi wyposażeniami, na przykład edycja, dostosuj i na przykład jak wam to pokazać, dajecie plusika i tutaj na przykład sobie dajecie tak, kalendarz, dodaj widżet, dodajecie sobie również pogodę i macie tutaj różne rzeczy. Ja sobie teraz na przykład dodam takie. No i tyle. Te dwie wystarczą. No, także myślę, że pokazałem wszystko. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Jeśli byście chcieli. No dobra, to do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.